<clears throat> Witajcie bardzo serdecznie, zapraszam na kanał Kolejowy Kamil. Cel to sto subskrypcji. Cel pod tymi filmami, który z tych trzech filmów to tysiąc subs-, tysiąc wyświetleń. <laughs> A u siebie zapraszam nabijać wyświetlenia kolejowa numer dwa osiem jeden na odcinku Nakło Chojnice. Stan na dzisiaj. Film z linii kolejowej numer dwa osiem jeden. Linia kolejowa numer dwa osiem jeden bliska, cel to jeden k wyświetleń. Najmniej niech będzie tutaj ponad tysiąc wyświetleń. Subskrybujcie kanał, cel to tysiąc subskrypcji oczywiście. W czwartek prawdopodobnie, jutro i prawdopodobnie w środę konwekcja, ale jeszcze dam znać. Niedzielny spokój w pogodzie. Deszczowa sobota oraz kanał oraz przede wszystkim oraz przede wszystkim zapraszam na filmy. Cześć.